Witajcie, moi drodzy widzowie. Ja jestem Ucholek i jesteście na kanale Ucholek Game i cała reszta. Dziś na kanale unboxing dwóch paczuszek, które dostałem niedawno, przyszły do mnie. Dostałem prezent z kanału Retro Gulasz od Lemona, giereczkę. I to jest moja wygrana z kanału Pogadajmy o grach, PanQ. Dziękuję mu bardzo w ogóle i się cieszę, że wygrałem. Zaraz wam pokażę, jakie gierki tu wygrałem i jakie dostałem w prezencie od Lemona. Może zacznijmy te gierki w prezencie, co dostałem od Lemona. To będzie najlepiej z kanału Retro Gulasz. Dziękuję mu bardzo i pozdrawiam. Przyszły niedawno, nie napisałem mu jeszcze nawet. Nie zdążyłem. O, Penumbra. Giereczka znaczy się. Penumbra. Kurczę. Antologia. DVD, Penumbra, Antologia. Antologia Penumbry. To jest, o, z książeczką fajnie, pięknie. To jest ten horror taki, giereczka horrorowata troszeczkę, z tego co ja pamiętam. No. Bardzo fajnie, z instrukcją taką fajną, grubawą. Wszystko ładnie po polsku, jak można widać. Zresztą za szybko to, o, widać po polsku, ładnie. Cała Penumbra. W pudełeczku to są trzy płyty, jak tego tutaj były trzy Penumbry. Coś tu pisze. Siema Uchol, obiecany upominek od Lemona i kanału Retro Gulasz. Pozdrawiam, pozdro. Pozdr. Dziękuję Ci, Lemon. Fajnie. Wiedziałeś, że pewnie to otworzę na kanale. Pozdrawiam Was tam serdecznie, chłopaki. Dziękuję. Fajnie, całkiem też instrukcja, wszystko kompletnika. Fajnie mieć Penumbrę. Grałem w nią kiedyś. Będzie fajnie sobie przypomnieć sobie. Stan płyty elegancki. No wymagania są sprzętowe słabe. Tam nie trzeba za dużo mieć już na te czasy. Ta gra troszeczkę ma już latek. Nawet nie wiem ile, ale może jeszcze coś tu wyczytam. Chociaż nie widzę, dobra. Dzięki Wam bardzo za Penumbrę. I Tobie, Lemon, za tą grę. Na pewno będzie u mnie ogrywana. Na pewno. Dziękuję. To jest ta pierwsza giereczka. Tutaj to na dół. I teraz wygrana z kanału Pogadajmy o grach od PanQ. Wygrana w konkursie u niego.
To się udało wygrać. Zaraz zobaczymy, co tam będzie. Znaczy ja wiem, jakie są wygrane, jakie są gry. Cyk. Motostorm Apokalipse. Na PlayStation 3. Komplecik. O, panku, no. Dziękuję Ci bardzo. Tak ładnie zadbana. Są moje ulubione arty z tyłu. Muszę zobaczyć, jak to wygląda. O, pięknie. Pięknie się to prezentuje. Pięknie. Szkoda, że w tych nowych trzeba wydania kolekcjonerskie kupować, żeby zdobyć takimi artami. Ojejku, teraz już się porwiem i to teraz będzie tragedia. Dobra, męczę się. Ale damy rajdę. Dobra, jest. To była pierwsza giereczka. Ja wiem, jaka jest druga. Ja wiem, jaka jest druga, zaraz zobaczycie. Tylko to ładnie ułożę, jak mi się uda. Albo i nie. Bardzo fajnie. Chciałem mieć Motorstormy, ponieważ zagrałem na PSP pierwszy raz w tę serię gier. To mi się spodobała, a na PlayStation 3 w ogóle nie mam ani jednej części. Dziękuję mu właśnie za to, że wzbogaci to moją kolekcję z książeczką, z wszystko. Bardzo fajnie. Włożę to, nawet będzie tak. Nigdy się już tam nie zepsuje. To by było. Dobra, może ten nożyk tutaj. O! I jest Infamous 2. Giereczkę, którą nie grałem też jeszcze nigdy w ogóle. W jedynkę grałem, bo dostałem też w prezencie, tak? W prezencie od kanału Cicero Games. Pozdrawiam też go serdecznie, tak jak i Panku za to, że wygrałem. Dziękuję bardzo. Pozdrawiam ich wszystkich w ogóle za prezenty i za to wszystko. Tu też jest ładny pewnie art z tyłu. Jest. Muszę zobaczyć. Ja muszę. O, elegancko wygląda. To ten wygląda, on z jedynki tak wyglądał fajnie. W jedynce, bo jedynkę trochę pograłem sobie. Pośmigałem sobie. Chciałem mieć dwójkę, żeby spróbować, czy coś jest fajniejszego. Kurczę, teraz nie włożę. Może będzie lepiej niż z tamtym. O! Poszło. No. I to by było chyba na tyle. Kurczę. Nie chcę sobie zniszczyć tego, bo dość fajne. To by było na tyle z tego mojego dzisiejszego odcineczka. W środku więcej nic nie ma. Tutaj jest wersja angielska, fajnie. Tutaj zobaczycie, jest angielska, też angielska. Wszystko angielskie, pięknie. Penumbra jest na pewno tam po polsku. Bardzo mi się to podoba. Dziękuję za wygraną jeszcze raz panku. Dziękuję Lemon. Pozdrawiam Was wszystkich. Do zobaczenia na następnym materiale na moim kanale. Pozdrawiam. Cześć.